Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 6 darmowych skinów. Ale zanim jeszcze zacznijmy otwierać, to zostawcie suba i łapkę w górę. I najlepiej jeszcze komentarz. Więc otwieramy.
Oczywiście, że mam. No żeby przeceny były i do tego
Ciekawe, co wyleci.
Dokładnie.
No. Mogło być lepiej.
Cały okres umowy internet
Otwieramy sobie już drugi spin. Jeszcze mamy 4.
Szczegóły w regulaminach
Disco, disco, kurczę. Disco Daryla chciałem dropnąć, ale po co mam go dropać? Czekajcie. Jak mam przecież...
18 milionów złotych.
Właśnie. Disco Dan? Nie, to chyba ich było dwóch.
Patrzą, jakby pytali, gdzie Wtedy ty.
Nie. Dobra, nieważne. Kurczę, widzowie. Otwiera się spin, czy co? Co? Jezu! No nie. O, widzowie, otwieramy sobie. O, szkoda jak... Kurczaki. Ale by było świetnie, jakbym trafił legendę. No. Czekajcie. Co jest? O. Przepraszam widzowie, ale nie nagrało mi się... Sorry widzowie, nie nagrało mi się wtedy, jak otwierałem tam, ale trafiło mi żetony. I teraz będzie mi lecieć. Ciekawe, co wylosujemy. No, 10 klejnotów to wcale nie tak źle. A chcielibyście, żebym kupił ten pakiet za 12 zł? Bo ja chyba nie. Jakbyście chcieli wiedzieć, ile mamy epickich, to tutaj. Bo jakby ja dopiero zacząłem grać. A najlepszy skin, jaki mi się podoba, to Cristiano Ronaldo. Pa widzowie, mój skin się żegna. Zostawcie suba i lajka.